Jak został pan zegarmistrzem?
Przez naukę. <laughs> No tak, jako uczeń poszedłem się uczyć zawodu zegarmistrza i tak zostałem zegarmistrzem. I jestem nim już sześćdziesiąt siedem lat. Dlaczego zegarmistrzostwo? Jest mi trudno na to powiedzieć, ale to był zawód, który mi się podobał. Znaczy ja miałem zdolności manualne i w ogóle i dlatego tak, tak się stało, że zostałem zegarmistrzem i nigdy nic innego nie robiłem.
Jak zawód zegarmistrza zmienił się na przestrzeni lat?
Zmienił się i to bardzo się zmienił, tak, bo dzisiaj zegarmistrzami są szewcy, tam różni inni, co baterie zakładają i uważają się za zegarmistrzów. Także zmienił się bardzo, bo zegarki były kiedyś tylko mechaniczne, tylko zegary do nakręcania, nie na baterii, bo takiego czegoś ja w ogóle nie znałem, jak zacząłem się uczyć. Także na tyle jest bardzo zmieniony ten zawód i już jest mało zegarmistrzów, którzy tak pracują jak ja, że umieją naprawić prawie każdy zegar. Akurat specyficznie do nas tutaj, do tego zakładu przychodzą ludzie, którzy chcą mieć naprawione zegary. Nie przyrządy do mierzenia czasu, tylko zegary. A zegarem jest to, co się nakręca, co ma duszę, co chodzi po prostu. Tyka, słychać, to jest zegar. My robimy renowację od czterdziestu pięciu lat y, starych zegarów i, i tak dalej. Także no jest to ta różnica zasadnicza taka. Bo z baterią idą wszędzie, tak jak mówię, do szewca, do domu towarowego i tak dalej, i tak dalej. A, dzień dobry. Teraz przychodzi mały zegarmistrz, przychodzi, który mnie regularnie odwiedza, to będzie kiedyś zegarmistrz. Tak, to, to jest ten mały zegarmistrz, on się zna na tym, on jest taki naprawdę zainteresowany. <laughs> Ja wyszkoliłem w tym mieście jedenaście uczni. Tak. Z tego większość pracuje jako zegarmistrze. I tutaj, i tu jest jeden mój uczeń w Raciborzu, który też jest mistrzem, mistrzem zegarmistrzowskim w, no, w okolicy i w Niemczech, co powyjeżdżali. W każdym razie jedenaście uczni zostało przeze mnie wyszkolonych. Teraz ludzie szukają tylko pieniędzy, nie szukają zawodu, nie mają ambicji, żeby coś dobrze zrobić, tylko żeby zarobić jak najszybciej, jak najkrócej, to jadą do Holandii kurczaki rozbierać. <laughs> Taka jest prawda.
Co pan kocha w swojej pracy?
Co ja kocham w swojej pracy? Wszystko. Po prostu wszystko. Oczywiście jest, są takie, i mieliśmy już takie zegary, to, to człowiek to przeżywa po prostu. To ja później też w nocy śnię o tym zegarze i nigdy nie jestem tak pewny, czy już to wszystko jest tak dobrze zrobione, jakby miało być. I ja po prostu kocham ten zawód. Taka jest prawda. Trzeba być rzetelnym, w miarę słownym, w miarę zaznaczam, słownym. Trzeba być Trochę mieć też spojrzenie artystyczne, bo to trzeba być też estetą, trzeba po prostu wiedzieć, co jest ładne, a co nie jest ładne, żeby klientowi można coś poradzić. I ja nie mogę zegarka oddać, który ma brudne szkło, niedomyty i tak dalej. Te rzeczy odpadają całkowicie. Czyli inaczej mówiąc, musi być bardzo czysty. Zegarmistrz myje ręce tak jak lekarz, dziesięć piętnaście razy na dzień.
Na czym polega y, naprawa zegara? Jakie są jej etapy?
Hmm, na czym polega? No na naprawie, tak <laughs> mówiąc szczerze. Jak jest coś zepsute, to też się coś dorabia, części się też dorabia do zegarów, tak, oczywiście. Toczy się na tokarni małej zegarmistrzowskiej i tak dalej, tak no, że to jest po prostu naprawa, to jest, no trzeba usunąć wszystkie usterki, jakie są w danym zegarku.
Z jakim naj, najciekawszym zegarem miał pan do czynienia?
No, lubimy zegary, które mają dużo ponad sto lat. No na przykład ten pierwszy, który tam stoi, ma ponad sto lat. On jest po renowacji u mnie w zakładzie, u nas tutaj. Ten pierwszy tam, tam.
Ten stojący, tak?
Tak.
O.
Wszystko ma zrobione. Od drewna do tarczy, do, do... No wszystko, renowacja generalna. I on ma tak na pewno jakieś sto trzydzieści lat, ten zegar. To ja go odkupiłem i zrobiłem renowację. On jest w tej chwili do sprzedania, tak. Tak. Ja tu jestem już w tym mieście czterdzieści pięć lat, także bardzo dużo przeszło. Wieżowy zegar, ten na przykład na tym kościele ja robiłem. Do złocenia włącznie, tarcz i tak dalej, tarczy zdejmowałem. To wszystko robiłem ja. Ma się inny ubiór wtedy, <laughs> kombinezon, ubiór roboczy i pracuje się tak jak przy każdym zegarze, bo tam jest wszystko to samo, tylko w dużym wydaniu. Jak koła są takie duże, tam średnica czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, tak się to robi. Taka tarcza ma metr dziewięćdziesiąt pięć średnicy. To jest tak mniej więcej metr dziewięćdziesiąt pięć. Straż przyjechała do pomocy, drabina. Ja wtedy wchodzę tam po drabinie i, i no nas jest wtedy dwóch, trzech do pomocy jeszcze i tak dalej. Na muzeum zegar, na Mikołaju zegar, to są wszystko roboty, które ja robiłem.
Czy jak przychodzą do pana klienci z wiekowymi, pięknymi zegarami, to tak w szczególności, widzi pan, że, że one mają dla tych ludzi wartość, że za tym jest jakaś historia?
Dokładnie. Są, e, ja teraz będę bardzo do, do bólu brutalny. Są e, ludzie, którzy mają zegary, dlatego, że oni wiedzą, co to jest, bo to przekazał im ojciec, matka, dziadek, czyli wychowali się już w jakiejś tam atmosferze, a potem są tak zwani nowobogaccy, którzy mają, bo, bo tak wypada, ale mają mało pojęcia o tym, oni też mało, mało serca mają do takiego zegara i też większość nawet nie chcą, nie chcą się nauczyć, nie chcą słuchać, co się do nich mówi, bo oni mają pieniądze i koniec już. Taka jest prawda.
Czy ma pan swój ulubiony rodzaj zegarków, który uzna pan za najlepszy?
To tak nie można powiedzieć, jeśli chodzi o zegarki, bo my też musimy rozróżnić. Są zegarki ręczne, kieszonkowe, ścienne, stojące i tak dalej. Oczywiście, że, że są, ja mogę wymienić marki zegarków, które są na tym świecie uznane i za najlepsze. To będzie takie, no jak Schaffhausen na przykład, tak się nazywa taki zegarek. Patek, którym twórcą był Polak, razem z Francuzem w Szwajcarii pracowali i, i ten zegarek kieszonkowy przeważnie robili. To są dzisiaj zegarki, które są bardzo drogie. Takie zegarki, jak ja byłem na targach w Bazylei, jakieś osiem dziesięć lat, to chyba już jest wstecz, to takie zegarki kosztują do pięćset tysięcy euro. <laughs>
Czy czas dla pana to pieniądz?
Tak. I tak to jest, proszę pani. Dlatego ja się staram być punktualny. Staram się być, jak mówię, szesnasta to szesnasta, a nie pięć po albo dziesięć po i tak dalej. I to już jest ta odpowiedź. Tak, oczywiście, tak, tak. A jest takie, zegary mają takie, takie hasło, stare, stare hasło, tempus fugit. To jest z łaciny czas płynie. I to trzeba uwzględnić, to trzeba uszanować.